Siemano. Długo czekacie?
No, z 20 minut.
No, <laughs> z 30, pewnie dopiero jeszcze przyjechali. <laughs> Posypał się?
Urwał się.
O, to już nie pojeździsz.
Za szybko zapierdalasz. <laughs>
Niedobrze, bo jak ci... O kurde.
Ujebał się cały?
No jak ci tam piachu najdzie teraz.
A nie da się tego nałożyć?
Ale piach jest w środku już.
Kurwa, stopka by się w tym czasie przydała.
O, cyk.
I to do środka wepchnę.
Trytytka by się przydała.
Powiem tak, lepiej nie będzie. Widzisz, jaki masz porządny filtr?
No, lepszy niż ten.
Póki nie odpali.
No jakby trytytka była, to już kompletnie by to była fachowa robota. Ta sprężyna i tak już będzie do niczego.
No, a jakby jakoś sprężyną złapał.
Miniaturka.
No, będziesz pan zadowolony.
No.
<laughs> Już to widzę tą miniaturkę.
<laughs> Już się nie nada.
O.
Jeszcze po tym przejechałem.
Lepek.
O i teraz wlepą.
Ale wlepa nie przepuści ten, powietrza, nie?
No ale jeszcze zobaczy, czy się przyklei jeszcze w dodatku, trzeba zobaczyć.
Są solidne wlepy.
Ale nie, tak na dwa tylko zagnie.
A no.
Nie złapie, bo to jest ten tłustym wziąłem.
Nie ma szans.
No. A.
Masz to. <laughs>
Ja w środek włożę.
Czekaj.
Ta mama tam wlepka stoi. O, no.
I teraz sprężynę. Tak.
Co, jeszcze to?
No i spiąć.
Bez sprężyny, bez sensu. Będzie dobrze.